Monika Włodarczyk, witam Państwa. Zapraszam na informacje. Dziś od, zaczynamy od danych. Dwie godziny i sto sześćdziesiąt przypadków przekroczenia prędkości. To efekt pracy zaledwie jednego fotoradaru Straży Miejskiej we Wrocławiu. Od dziś strażnicy po półrocznej przerwie ponownie mogą korzystać z tych urządzeń. Niestety na brak pracy nie narzekają, bo nie brakuje kierowców znacznie przekraczających prędkość.
Ulica Popowicka, nieoznakowany samochód Straży Miejskiej. W środku zamontowany fotoradar. Strażnicy od stycznia nie mogli używać takich urządzeń, bo brakowało odpowiedniego rozporządzenia. Prawo zmieniono i od dziś strażnicy mają co robić, a kierowcy jeżdżący za szybko muszą mieć się na baczności.
Przez dwie godziny, jest w tej chwili godzina dziesiąta trzydzieści. Yy, mimo że jest oznakowanie na tym odcinku, że stoi fotoradar, zrobiliśmy sto sześćdziesiąt zdjęć.
W tym miejscu ograniczenie prędkości jest do pięćdziesięciu kilometrów. Fotoradar robił zdjęcia od siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Niestety dla niektórych kierowców to za mało i decydują się na szybszą jazdę.
Mówią, że jest dobra nawierzchnia, dobra widoczność, yy, ładna pogoda. Zachęca to, to do przekraczania prędkości, nie patrzą, co się dzieje, dzieje na poboczach. Są tutaj przystanki autobusowe, przejścia dla pieszych.
Takim tłumaczeniom kierowców jeżdżącym za szybko dziwi się pan Mariusz, jest zawodowym kierowcą od dziesięciu lat. Jeździ trzydziestodwutonową wywrotką. Podkreśla, że nawet tam, gdzie nie ma fotoradarów, on prędkości nie przekracza.
Jeździ się tak, jak Bozia kazała. To już nie te czasy, gdzie się wyprzedzało, gdzie mówili o nas, że my jesteśmy piratami drogowymi, że zabijamy ludzi i tak dalej. To jest bzdura, kompletna bzdura. Ma pan pięćdziesiąt, jedzie pan pięćdziesiąt. Ma pan siedemdziesiąt, jedzie pan siedemdziesiąt. Ja ważę trzydzieści dwie tony. Pan wybaczy mi, droga hamowania, wszystko.
Zgodnie z obowiązującymi przepisami nie ma już możliwości, by fotoradary ustawione były tak, by nie było ich widać za krzakami czy drzewami. Teraz mogą być w miejscach, o których informują takie znaki. We Wrocławiu są ustawione na ulicach Popowickiej, Ślężnej, Starogroblowej i Pełczyńskiej. To nie jedyna zmiana. Od pierwszego lipca takie stacjonarne fotoradary, które dotychczas podlegały Policji i Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, przejmie Inspekcja Transportu Drogowego. Z dróg znikną atrapy.
Najczęściej kierowcy, widząc takie urządzenie, hamują, natomiast wiadomo, że one są stawiane w miejscach najbardziej niebezpiecznych i dzięki temu w tych miejscach, gdzie stoją fotoradary, nawet atrapy, notuje się znacznie mniejszą ilość wypadków, w tym również bardzo poważnych wypadków śmiertelnych.
Stacjonarne fotoradary, by były lepiej widoczne, zostaną pomalowane na jaskrawy żółty kolor.